który właśnie jest obciążony i wykonuje mnóstwo jakichś ważnych obowiązków i zadań, no to chcemy mieć w domu święty spokój. Chcemy mieć ciszę, najchętniej nie wchodzić w trudne rozmowy, nie polemizować, nie słuchać zbuntowanego, pyskującego nastolatka, bo po co mi to jest. I to jest chyba też problem, który często e, widzimy u rodziców, no, takich, którzy no, właśnie nie chcą tej odpowiedzialności, tego ciężaru wziąć na siebie, to znaczy nie chcą, chcą mieć taką wersję demo. I oczywiście wersja demo jest niemożliwa, ale oczywiście jest najbardziej komfortowa i gdybyśmy mogły czasami nasze rozmowne dzieci wyłączyć, to pewnie każda z nas na chwilę by taki guziczek mute włączyła, ale to przecież nie o to chodzi, bo to chodzi o to, żeby jednak w ciągu całości młodości czy całego życia budować relację, która zazwyczaj jest obciążona różnymi tam dodatkowymi atrakcjami, ale to jest właśnie ta bliskość, to budowanie klimatu, o którym powiedziałaś, a nie dbanie o własny komfort, ciszę i święty spokój.
Tak, to jest prawda, ale jeżeli masz dobrze zbudowaną relację z dzieckiem i ono rozumie ciebie emocjonalnie, to nie będzie